Co myślisz o kalendarzach adwentowych od andziaks za siedemset pięćdziesiąt złotych?
Uważam, że są e, horrendalnie drogie, cena jak z kosmosu. Tutaj oczywiście każdy sobie wycenia dany produkt swój w własnej kategorii. E, Każdy ma prawo em, dać swoją cenę. Ja też lubię marki dobre, luksusowe, ale uważam, że przede wszystkim produkt musi, e, cena musi być adekwatna do produktu. Natomiast jeżeli mówimy o em, kalendarzach adwentowych, czyli stricte pudełeczku tekturowym z okienkami i z tych okienek wyskakują różnego rodzaju, nie oszukujmy się, na pewno em, niedrogie rzeczy, to cena się ponad siedemset złotych za kalendarz uważam, e, że jest e, bardzo przesadzona, e, bardzo droga e, i uważam, że ona nie zarobi na tych kalendarzach.
E, Też wiemy, że inne gwiazdy również wydają takie kalendarze, prawda?
A tak, mój Skolimek ulubiony em, wydawał też, gdzie Skolim jaką jest gwiazdą e, w porównaniu do, znaczy no nie oszukujmy się, no, do znanej influencerki, g- gwiazd uwa- e, Skolim jest uważam gwiazdą bardzo dużego formatu u nas w Polsce. E, I tamten kalendarz, ja nie chcę cię skłamać, ale em, koło, w okolicach stu złotych nawet jak nie, nie, nie dużo mniej kosztuje.
siedemdziesiąt pięć złotych.
siedemdziesiąt pięć złotych, a więc, y, więc gdzie Skolim, a gdzie, em, gdzie tutaj em, dziewczyna, e, która jest znana z kanałów z YouTube'a. Po prostu uważam, że naprawdę, w ogóle Skolim to jest taki skromny e, <laughs> we wszystkim, ja go bardzo lubię. E, ale tu chciałam porównać, że, że taka bardzo duża gwiazda znana wypuszcza kalendarz za siedemdziesiąt pięć złotych, a tu pani, która jest znana z YouTube'a czy, czy z Instagrama, em, wypuszcza produkt e, za siedemset pięćdziesiąt złotych. Nie mam pojęcia, skąd w ogóle ta cena i uważam, że jest na pewno e, nieadekwatna do sprzedanego produktu. <laughs>
Też słyszeliśmy, że andziaks powiedziała, że nikt e, nie zastanawia się nad ceną na przykład Louis Vuitton, czyli porównała swój kalendarz adwentowy do takich drogich marek.
E, A ja tutaj mam akurat wiedzę, jeśli chodzi o tego typu torebki, bo, bo, bo lubię. Natomiast nie wiem, jak można porównywać produkt e, bardzo dobrej jakości skóry, czyli to są jedne z droższych torebek, e, do e, kalendarza, który jest e, z papieru i wyskakują tam e, różne jakieś małe gadżeciki. E, Nieadekwatne jest to, uważam, totalnie e, do tego, co, co mówi i nie wiem, jak można... Tam jedną, jedną fajną rzecz powiedziała, że jeśli chodzi o, o torebki, to nikt nie patrzy na cenę. Jak kogoś stać, no to nie patrzy, ale no nie oszukujmy się, jeżeli ty wypuszczasz em, kalendarz adwentowy, który jest produktem e, dla e, podstawowej części e, tutaj e, Polaków, no to ta cena jest akurat, uważam, e, bardzo ważna e, i jest bardzo nietrafiona.